Witamy bardzo serdecznie, kochani. E, drugi dzień wesela Asi i Tomka. E, I tak naprawdę dzisiaj cofamy się w czasie, bo chciałbym zadać parze młodej kilka pytań na temat całej oprawy muzycznej, prowadzenia uroczystości. Jak wam się podobało?
Naprawdę D J jest super, polecamy każdemu. I lepszego nie możecie sobie e, znaleźć.
Tak, super impreza.
Naprawdę każdy gość nam mówi, że takiego super D J-a to nigdy nie widzieli. Biesiady to cudowne.
Dokładnie. Utwory idealnie dobierane.
<laughs> Śpiewa przepięknie. <laughs>
Utwory idealnie dobierane pod gości. No.
Tak, i jak chcecie, to jest spokojnie, a jak chcecie, to wam zajedzie gości, żeby szybko poszli do domu. <laughs>
<laughs> Tak.
<laughs>
Wyciskanie soku tak zwane.
Takie słowa ze, takie słowa ze strony pary młodej to naprawdę miód na moje serce.
<laughs> Super, super.
Dziękuję Asi i Tomkowi za to wspaniałe wesele i oczywiście życzymy parze młodej po raz kolejny wszystkiego najlepszego na nowej drodze życia i pozdrawiamy Was. Pa, pa!
Cześć.